Cześć, witam Was w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj porozmawiam sobie troszkę o e, z grubsza odmiennej sprawie, jaką jest Battle Royale w Battlefieldzie. E, mianowicie Temporyal udało mu się wykopać pliki na temat tego, jak będzie wyglądała e, sama mapka. Nie ma, że tak powiem, oficjalnego zdjęcia tego, jak faktycznie będzie wyglądała, ale Temporyal w programie, nie jestem do końca pewny nawet jakim, mniejsza o to.
Today represents for all those
W każdym bądź razie Temporyal odtworzył tą mapkę, starał się najdokładniej to zrobić, jak potrafił.
prayers go with you.
No i możemy teraz sobie ją zobaczyć, że to będzie taka troszkę ala pustynno-urbanistyczna mm, mapka.
It's over.
Szczerze, jeżeli zobaczyłbym to bez podpisku, z jakiej gry to jest, pomyślałbym, że to jest kolejna mapka Warzone'owa z Call of Duty. Natomiast może to dlatego, że osobą zajmującą się Battle Royalem właśnie była osoba odpowiedzialna za Warzone, także jest to dość interesujące. No i co my tutaj mamy? Widzimy doki, południowe wybrzeże, jakąś przełęcz, golf court. Generalnie z tego, co się orientuję, to nie jest też oczywiście potwierdzone w żadnym stopniu, ale leaki wskazują na to, że sama mapa ma dziać się w Kalifornii, właśnie w Stanach Zjednoczonych. Zresztą cały czas tutaj na ekranie Wam ją wyświetlam. Kolejna z takich ciekawych informacji to to, że Battlefield sześć jest aktualnie najbardziej wishlistowaną grą na Steamie, co, no, że tak powiem, ewidentnie trailer na ten hype zadziałał. No i czekamy na ten właśnie trzydziestego pierwszego lipca, żeby zobaczyć, co pokażą z multiplayera, czy faktycznie e, oprócz samego gameplayu e, no, multi pokażą też to, jak Battle Royale będzie wyglądał. Aczkolwiek osobiście dość mocno w to wątpię, e, z racji takiej, że no, Battle Royale ma być jakoś publikowany kilka miesięcy po premierze, aby wszyscy, że tak powiem, zdążyli się nacieszyć multikiem, no i wtedy wypuścić coś nowego. No osobiście uważam, jeżeli wypuściliby go razem z premierą gry, nie byłoby to najlepsze rozwiązanie, bo podzieliłoby to znowu e, graczy. Na przykład taka osoba jak ja spróbowałbym tego Battle Royale'a może raz, no i potem wszedłbym e, na multi. Natomiast jeżeli to będzie kilka miesięcy po e, premierze gry, między na przykład sezonami, żeby uzupełnić trochę kontentu, no to jak najbardziej jest to dobry zabieg. Oczywiście pod warunkiem, jeżeli kolejny przeciek się, przeciek się potwierdzi, czyli taki, że po prostu Battle Royale będzie free to play, bo jeżeli nie będzie free to play, no to zrobią znowu taki wafel jak z Firestormem, no i, i myślę, że nie będzie żył długo, ale wydaje mi się, że nie popełnią drugi raz takiego samego błędu. Także dajcie mi znać, co o tym sądzicie.
Ja Wam dziękuję za oglądanie i jak tylko coś się nowego pojawi, to znowu będziemy w miarę, <clears throat> że tak powiem, to przeglądali. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę i do następnego. Hej, hej!